Siema, z tej strony DoMManU, który dzisiaj ma zamiar pochwalić się swoimi najlepszymi trafami z ostatnich 3 tygodni, zdobytymi dzięki uczciwej grze fut Champions, Division Rivals, SBC, zadaniom i tym podobnym. Czyli co najważniejsze, nie wydawałem w ogóle FIFA Points, bo jak udowodniliśmy ostatnio, szkoda na to pieniędzy i czasu. No jak być może udowodnimy po raz kolejny za chwilę, uczciwa, w miarę regularna, ale nienachalna gra jest w stanie dostarczyć nam w paczkach wystarczająco interesujące karty, by zachęcić nas do dalszej gry FIFA 22. No bo przecież wśród tych SBC, tak jak i wy, znalazłem możliwość pozyskania paczki ze średnią wersją ikony, w której, jak powszechnie wiadomo, rok temu trafiłem Johana Cruyffa, zawodnika grywalnego aż do ostatnich dni FIFA 21, więc naturalnie obecnie liczyłem na podobny obrót wydarzeń, aczkolwiek jaka ikona spotkała mnie w tym roku, pokażę na koniec, bo teraz lecimy już z paczkowym podsumowaniem ostatnich 3 tygodni, z tym, że zaznaczam tutaj jeszcze, iż kolejność przedstawianych paczek jest przypadkowa. Let's go! Paczka z 10 rzadkimi piłkarzami ocenionymi co najmniej na 85 w tym momencie została otworzona i mam nadzieję, że zobaczymy tutaj białą kartę. No dobrze, karta jest czarna, ale jeszcze w środku może być przecież chociażby Ronaldo, Messi czy Neymar, więc może wcale nie będzie najgorzej. Drogie EA, dajcie mi proszę chociaż Ronaldo na pocieszenie, a tutaj jest The Line, co? To chyba się coś popsuło w tym EA, bo The Line nie wyskoczył jako pierwszy, tylko Acerbi jako Inform był tą główną kartą przywitalną paczki. No ewidentnie coś nie działa w EA, ale to jest na moją korzyść, bo The Line przecież jest grywalnym piłkarzem. A też jak widać jest on tutaj przed Taremim, który jest wyżej oceniony, więc no w EA się coś popsuło, ale ostatecznie jak na mój poziom szczęścia ja chyba mogę być zadowolony z tej paczki. Paczka Ultimate jest już w sklepie, otwieramy, bo nie ma na co czekać i zaraz przywita nas tu oczywiście prawdziwa potęga futbolu, którą jest Januzaj. No nawet nie wiedziałem, że on jest teraz w drużynie tygodnia, ale dowiedziałem się o tym w najbrutalniejszy sposób. Dziękuję. Duża paczka rzadkich zawodników zdobyta za fut Champions chyba jeszcze nigdy nie przyniosła mi nic fantastycznego, ale może teraz się coś zmieni. Nie, nic się nie zmieni, bo nie ma nawet walkoutu, tylko jest Carvajal oceniony na 85. Dobrze, lecimy dalej. Została nam mega paczka, a z tego co ja pamiętam, mega paczki zawsze są najszczęśliwsze. Tam przynajmniej wita nas jakiś walkout i to stało się ponownie, ale skoro wyskoczyła flaga Hiszpanii, to od razu było wiadomo, że ten walkout to będzie karta do przepalenia w SBC, natomiast 86 skilla zawsze przyda się chociażby w SBC o ikonę. No zobaczymy, co przyniesie nam zimowa paczka z niespodzianką. No i faktycznie jest niespodzianka, bo to jest karta za Ligę Mistrzów Sane, tylko szkoda, że to jest Sane oceniony na 88, a nie w tej lepszej wersji ocenionej na 91, no ale chyba jego nie dało się tu zdobyć, natomiast to jest i tak bardzo dobry traf. Leci mega paczka, czy znowu będzie walkout? Znowu jest walkout Romelu Lukaku, no tak, no kolejna karta do przepalenia w SBC, ale nie zmienia to faktu, że mega paczki są naprawdę szczęśliwe, bo tam zawsze praktycznie jest coś, co się przydaje, chociażby do przepalania, do podbijania składów. Ruszyła duża paczka rzadkich zawodników, a tam oczywiście inform zamiast ikony i to jest inform Acerbiego, którego ja już posiadam, więc szału tutaj nie ma, no ale zobaczymy, może jeszcze w tej paczce będzie coś ciekawego w środku. No i proszę, jest drugi inform, a do tego Courtois, którego oczywiście można sprzedać, bo to jest paczka wymienna, no zawsze to będzie kilkadziesiąt tysięcy monet. Paczka Ultimate została właśnie otworzona i mamy informa znowu Acerbiego. No panie, odwal się pan ode mnie, no po co mi tyle tych Acerbich? Dalibyście mi jedną bardziej grywalną kartę niż w kółko spamujecie tym Włochem. Jezus Maria, szkoda było w ogóle zaglądać głębiej do tej paczki Ultimate. Zobaczymy, co przyniesie mi paczka z trzema informami za FUT Champions. O proszę, jest inform, nie spodziewałem się tego i to jest inform Somera, 87 oceny ogólnej, ale pewnie na rynku on jest warty z 20 tysięcy, więc chyba nie ma się tutaj z czego cieszyć. Jest przygotowana megapaczka, nie ma na co czekać, otwieramy, bo tam na pewno będzie coś ciekawego. Jest coś ciekawego, bo to jest karta specjalna Portugalczyka z Milanu, Rafael Leao, no dobrze, a 95 pace'a, 89 driblingu, trafiony za chwilę po tym, jak pojawił się w paczkach, więc tutaj nie ma na co czekać. Jego trzeba sprzedać, bo myślę, że wyciśniemy z niego kilkadziesiąt tysięcy monet, może nawet setkę. Jest znowu coś więcej niż zwykły inform i tym razem to jest ten SO, który ma 85 tempa, tak jest, tylko ja cały czas zapominam, jak on się nazywa, bo niestety nie interesuję się zbytnio ligą włoską, ale mam nadzieję, że tutaj także wyciśniemy kilkadziesiąt tysięcy monet. Co przyniesie nam paczka z piłkarzem ocenionym na 85? Na pewno przyniesie nam walkout. No właśnie, ale jeżeli wyskoczyła flaga Polski i od razu pozycja bramkarza, to było wiadomo, że to może być walkout Wojtka Szczęsnego, który za chwilę chętnie wyląduje w jednym z kolejnych SBC. Dziękuję, Wojciechu. Rzadki piłkarz oceniony na 85 po raz drugi. Jest znowu walkout, no niespodziewana sytuacja, ale jest to walkout jeden z najgorszych, jaki mógł być. Dobrze, pozostawmy to bez komentarza. Paczka piłkarzy Elektrum nie jest może tak szczęśliwa jak mega paczka, no ale właśnie, już się zbierałem do tego, żeby powiedzieć, że tutaj też mam dosyć często walkouty i mamy kolejny przykład, Casemiro, 89 oceny ogólnej, no troszeczkę tego mi się nazbierało, więc to wszystko, co przez te 3 tygodnie trafiłem, wystarczy chyba, żeby zrobić jakąś ikonę. Paczka z pośrednią wersją ikony już czeka, czyli średnią wersją ikony, jak my to mówimy potocznie. I bardzo bym chciał dostać tutaj Eusebio, Pele albo Laudrupa. <laughs> Nie, to nie jest nawet Laudrup, to jest Peter Schmeichel, chociaż z drugiej strony może to i lepiej, że to nie jest Laudrup, bo Laudrupem grałbym na siłę, a Schmeichelem Ech, chyba nie będę mimo wszystko grać, bo zakładam odgórnie, że on jest słabszy od Donnarummy. No cóż, no dziękuję jej. Jakby nie patrzeć, trafiłem prawdziwą legendę Manchester United, prawdziwą legendę Premier League i prawdziwą legendę futbolu ogólnie, bo przecież Peter Schmeichel był jeszcze niedawno twarzą reklamową jednego z polskich buchmacherów. Ocena ogólna jak na bramkarza jest tutaj również bardzo przyzwoita, a cena wynosi 250 tysięcy monet, więc niby nie jest to ten najniższy pułap, tylko że po szybkim teście Schmeichela, jakby na to wszystko nie patrzeć, z miejsca zmuszony jestem dojść do wniosku, że w samej grze niestety jest on widocznie mniej użyteczny od Donnarummy i na przykład Neuera, a wręcz bliżej mu umiejętnościami do Jerzego Dudka niż do Włocha, więc w paczce z ikoną Baby wpadł Lineker, teraz wleciał Schmeichel i może chociaż w SBC o Prima przywita mnie piłkarz pokroju Drogby, bo na nic więcej chyba nie mogę liczyć. No a co do reszty trafów, szału nie było, jednak zawsze wlecieli jacyś piłkarze warci nawet około 100 tysięcy monet, no a to jest już mały motor napędowy dalszej gry. Natomiast czy mam się tutaj z czego cieszyć, to już pozostawiam Państwu do indywidualnej oceny, bo teraz czas na polowanie kart Toty, a jak przypominam, w 18 dostałem kartę Toty, w 19 nie, w 20 dostałem, w 21 nie, więc tak naturalnie przydałby się teraz chociaż jakiś skromny traf Polaka, rodaka Roberta Lewandowskiego, którym będę mógł się pochwalić na kanale Kartomanii już w najbliższym czasie. Na dziś to tyle, do zobaczenia niebawem, cześć!